Witajcie, z tej strony... A nie, czekaj, jak to było? A no tak, siema, z tej strony Kewlar i witajcie w dzisiejszym odcinku. <laughs> Nawet nie wiecie, jak fajnie jest to móc powiedzieć po tak długiej przerwie. No bo nie było mnie już e, właściwie parę lat. E, ostatnie regularne streamy to były oczywiście w dwa tysiące dziewiętnastym, a ostatni stream ogólnie był w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, więc no mija trochę czasu. E, no ale jeśli wrzuciłem ten film, to oznacza to, że wracam do streamowania. No i co? Wracam do streamowania, wracam z wrzuceniem odcinków, bynajmniej takie są plany, <laughs> ale jeśli widzicie ten film, to raczej na pewno tak się stanie. Wracam do streamowania na YouTubie oczywiście i na Twitchu, z czego na YouTubie jeszcze będą pojawiały się odcinki. Wracamy z formatem takim, jak był kiedyś. No i co? No starszy widzowie będą pamiętali ten format. Streamowaliśmy sobie z M T A głównie, ale no teraz mam trochę więcej możliwości, więc będę streamował może nie tylko z M T A, ale M T A też będzie główną częścią streamów. Wrócimy sobie do starego formatu, takiego jak był kiedyś, tak na samym początku. No było mega zabawnie, więc powrócimy sobie do tego. No i co? No już widzieliście zresztą początkową wstawkę. Siema, tu Kewlar z przyszłości, a właściwie dla was przeszłości, ale dla tego Kevlara mówiącego w tym filmie to jest yy, przyszłość.
Explosion.
Yy, dogrywam to podczas montowania. Chciałbym wam tylko powiedzieć, że wstawki yy, no nie zobaczyliście, bo jej po prostu nie ma. Yy, przepraszam was za to, po prostu nie miałem pomysłu, jak ją nagrać, yy, a jako iż ten klip nagrywałem pierwszy, no to wyszło jak wyszło. No nic, nie przedłużam i zapraszam was do dalszego oglądania. Nie no super, na motocyklach jeżdżą. Yy, wybaczcie, jeśli będzie <laughs> dużo cięć, bo po prostu no, no wracam po długiej przerwie. Mogę się trochę zacinać, yy, jednak trochę na tego YouTube'a nie nagrywałem. Yy, no i co? Startujemy z Discordem, z Instagramem, z Twitterem. Yy, z powrotem startujemy z Twitchem, bo tak naprawdę na Twitchu chyba odpaliłem tylko parę streamków w życiu. No to wracamy z Twitchem też. No i głównie z YouTube'em oczywiście. Na YouTubie będzie się też pojawiał, będą pojawiały się też rzeczy. Regularność będzie jak na mnie, czyli coś tam parę razy w miesiącu może odpalimy streamka i na tym przystaniemy na starcie i może jakiś odcinek raz na jakiś czas. No i co? Wracamy na For Life'a oczywiście. Na For Life'ie szczerze mówiąc nie byłem od czasu ostatniego streama chyba, jeśli dobrze pamiętam, czyli gdzieś No, dawno temu, to już parę lat. E, no, no może wbiłem gdzieś pomiędzy, ale e, żeby tak pograć, to byłem no właśnie na, na streamie jakimś tam z tego For Life'a, który był x czasu temu. Ja tego zresztą nie pamiętam. E, więc sobie zrobimy. Pierwszy to będzie taki odcinek, a później polecimy sobie ze streamami. E, zaczniemy oczywiście od, no właśnie od For Life'a. E, no i co? Mm, to było na tyle z tej e, pseudo zapowiedzi. Mm, nie wiem, co tu jeszcze mógłbym dograć. Po prostu e, chciałem wam przekazać jakoś, że wracam, że w, dla wiernych widzów, którzy jeszcze, no wiadomo, obserwują ten kanał, bo za dużo ludzi nie ma na pewno, ale może ktoś się znajdzie, kto e, chciałby powrócić ze starego community. Mm, będziemy dużo rzeczy robili. Na pewno będzie spoko jak kiedyś, e, a kiedyś fajnie było, uzbieraliśmy też w community sobie e, osoby, które w sumie do, do teraz znam, są takie. E, no i co? E, to było na tyle. Mm, to na koniec jeszcze wrzucam jakieś bloopersy może, albo jakieś wyciętą scenkę, bo trochę ich było przy tym nagrywaniu tego. E, możecie pisać w komentarzu, co o tym sądzicie. E, no i co? E, możecie wbijać oczywiście na Instagrama, na Twitcha, na e, Twittera, na e, Discorda. No i tu na YouTubie możecie zostawić obserwację, bo no zamierzam tu <laughs> wrzucać. A no i możecie jeszcze napisać, kto jest ze starego community, e, kto pamięta rok dwa tysiące dziewiętnasty, może później, bo no w dwa tysiące dziewiętnastym najwięcej streamowałem. Może coś się zmieni, bo <laughs> może teraz będziemy najwięcej streamowali. To się jeszcze zobaczy. A na tą chwilę do usłyszenia już niedługo. Trzymajcie się i cześć. Witajcie, z tej strony... A nie, czekaj, jak to było? A no tak, witajcie. Z tej strony... Nie, co ja gadam? <laughs> Witamy w bloopersach. Witajcie, z tej strony... A nie, czekaj, jak to było? A no tak. Tragedia. Nie da się nagrywać, widzowie, nie da się. Rezygnujemy z sportu. Cancelled, cancelled, nie ma. <laughs>